Fuck, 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 proszę, niech będą jeszcze dwa pociski. Off, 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 to były ostatnie, jakie mnie goniły. Teraz trzeba iść do bazy. Oto produkt, który powinien być w każdym domu, przecinek każdym sklepie i nawet w twojej kieszeni. Prezentujemy rozpuszczalnik TekLak, przecinek, który robi za napój wieloowocowy. Teraz nawet w 50% przecenie. Dzwoń już teraz. Wiemy, że ta reklama już była, ale mówi się trudno, hech.
Hasło.
Gówno cię to obchodzi. Witajcie, jeśli ktoś z was ma super genialne zajebiste pomysły, niech pisze w komentarzach na dole, co mniej więcej ma być w następnym odcinku. Będę brał komentarze te, które będą mniej więcej pasować do ogólnego zamiaru. Elo.